Yy, no, generalnie pierwsza rzecz, za którą chciałbym przeprosić, to szumy. Yy, a druga rzecz to moje istnienie. No, mi się wydaje, że to jest dobre zaczęcie. Zobaczmy, yy, założyłem sobie nową postać. Teraz pytanie za miliard punktów normalnie. Yy, czy głos jest nadal? Zupełnie nie wiem, czy jest nadal głos. Chyba w ogóle głos wyjebało z gry w tej chwili. Yy, I słychać szum. <laughs> Cholerny szum. Yy, I teraz tak, trzeba sprawdzić w ogóle najważniejszą rzecz yy, w tym świecie, czyli generalnie jak się w ogóle nazywa mój kanał. Yy, dobra, mój kanał nazywa się w ten sposób. Okej, czy coś się na nim dzieje? Czy są jeszcze jakieś filmy? Tak. Są filmy. I zgadnijcie co? Żadna z tych serii nie będzie kontynuowana. Bo robiłem po pierwsze format komputera, a po drugie nie chce mi się grać w te gry już. Także, <laughs> no. Yy, mam nadzieję, że fajnie wyszło to przejście. Dobra, tak robiłem sobie postać w chwili. Yy, w Terrarii. Dobra, i tego drugiego brodacza chcę znaleźć. Drugi brodacz jeszcze. O, dokładnie tego brodacza. Yy, no dobra, to, to hair color to będzie taki, taki jak ja mam. Yy, czyli yy, rudy. Yy, oczy będą takie jak ja mam, czyli takie, takie, takie trochę chujowe. Yy, yy, czyli takie szaro-niebieskie. To jest szaro-niebieski? Nie jest to szaro-niebieski. Skóra. Yy, o, taka o. Będzie fajnie wyglądał. Clothes. Yy, ja raczej patrzę na styl niż na ubranka. O, to jest fajne. Nie wiem, jak go zrobić, tak szczerze mówiąc, do końca. Może tak skórzano, no tak powiem, tak skórzano. Yy, tylko że gdzie jest, gdzie jest brąz? Gdzie jest brąz taki czerwony, ale fajny. O, znaczy skóra. Fajnie wygląda postać, mi się wydaje już w ten sposób. Yy, no i softcore. <laughs> Nie, oczywiście, że hardkorowa postać. Yy, no, trzeba Tujemy. I teraz tworzymy y, postać. O, jest jeszcze trzecia rzecz, za którą mógłbym przeprosić. Y, która jest związana z drugą rzeczą, czyli z moim istnieniem. Y, czyli mój głos, y, który jest chujowy. Y, jak widzicie, grałem już trochę. Mam nawet kilka światów. Jest generalnie fajnie. Y, Max to nie jest moje imię, jakby co. Y, także, także no. Tylko że drugie imię, a pierwszego nie zdradzę. E, dobra, enter world name. To nazwiemy go tutaj Yty. Nie, nie, dobra, może Yty, Yty nie będzie main, żeby pamiętał, że to jest mainowy świat. I dobra, i zobaczymy, jaka będzie... Aha, dobra, czyli będziemy mieli yy, tego. Jak to się kurwa nazywa? <laughs> Generalnie gram na angielskiej wersji, no bo, yy, bo nazwy przedmiotów po polsku są słabe. Jeżeli, jeżeli grasz na wersji Terrarii po polsku, to, to albo nie umiesz po angielsku, albo coś jest z tobą nie tak. Tak, generalnie fajnie. Mm. Ja pierdolę, no oglądałem się Gargamela ostatnio i te przejścia uważam za bardzo fajny, komiczny yy, rzecz. Mam nadzieję, że wychodzi taki przester, bo nie umiem robić tych... Nie umiem robić edycji dźwięku. Także muszę to wszystko robić manualnie. W życiu podejścia do mikrofonu i zrobienia tak. No. Nie wiem, tak znajduję, że tak powiem, te szumy w tle nie za bardzo przeszkadzającymi <laughs> w oglądaniu. Ja bym taki film obejrzał, a, mam to, a to jest głównie główna rzecz, na którą patrzę podczas y, oglądania filmów na YouTube. Y, jak na przykład czas trwania, który wynosi pięć minut. Y, pierdolenia. Dobra. Y, generalnie tak. To jest główna rzecz, na którą ja na przykład patrzę, czyli audio. Reszta, reszta to, to jest w sumie rzecz, która najbardziej cię uderza na początku, jak wchodzisz. Czyli właśnie to pieprzone audio. Yy, dobra, teraz pytanie. Jaki, jaki domek? Jaki domek budujemy? Ja mam taki swój styl domku budowania, który uważam za fajny. A jeżeli wy się ze mną nie zgadzacie, to yy, nie wiem, możecie na przykład mieć własne zdanie. Yy, dobra, tak, najpierw zrobimy sobie mieczyk, bo ten jest chujowy. No i zbrojkę. Nie do końca zbrojkę, no ale dobra.
Gram już trochę w tą grę, yy, ale nie gram dobrze. <laughs> W sensie na swoim głównym nie zabiłem jeszcze bossa. Yy, żadnego. A na takim wcześniejszym, dawno temu, gdzie grałem sobie przez dosyć długi, bardzo długi nawet czas, yy, to miałem zabitych tylko, miałem zabite tylko Oko Cthulhu yy, i, i Sun Kinga, także no. Nie jestem jakimś prograczem. Siup. Hełmik. Także generalnie ta gra będzie się raczej ciągnąć. Yy, ale to dobrze. Potem, potem mody jeszcze dogram może i będzie, będzie, będziemy grać sobie w Terrarię. Co o tym myślicie? Dobra, to nie jest do końca to, jak tak robię zazwyczaj, ale dobra, ale będzie tak. I będzie się generalnie przechodziło w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Dobra, i tak muszę to zniszczyć na początek. Generalnie o co, o co chodzi? Jaki to jest, jak, jak to będzie wyglądać? To będzie wyglądało chujowo. Mm. To jest pierwsza rzecz. Yy, jak już zapewne widzicie. I mam nadzieję, że będę w stanie w ten sposób budować, bo jeżeli to będzie zły, zła wielkość, to nie będzie fajnie. Będzie, będzie niefajnie właśnie. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. Nie wiem, czy to jest wystarczająca wielkość na pokój dla N P C-a. Ku-, kurwa, nie sądzę. E... Wziąłem workbencha? Wziąłem workbencha, okej, dobra. E, byłoby trochę słabo, jakbym nie wziął. I teraz pytanie, czy wejdą drzwi? Wejdą drzwi. I pytanie, czy wejdą ściany? Okej, dobra. Pyk. Pytanie, czy może tu zamieszkać N P C? Housing. This room is too small. Dobra, tak jak myślałem. Ale nie zmienia to dużo moich planów. Chciałem po prostu, żeby po dwóch stronach była taka, takie właśnie oto coś. Będzie tylko po jednej stronie. I, i teraz na pewno nie będzie za small domek. <clears throat> Nie ma po prostu takiej możliwości. E, no dobra. E, mam jeszcze jedne drzwi. Tu, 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 tu. No i tu będzie generalnie taka idąca w dół, e, takie idące w dół przejście. Czy to będzie się wchodziło góra-dół? Wow. E, no i co? No i domek dla N P C. Jest. Coś.
E, dobra. Teraz potrzebuję jeszcze stolika, ale nie mam drewna. Dobra. E, no. Potrzebuję tu kładek. Właśnie będą takie kładki stały i będzie fajnie. I tak do góry tylko kładkami będzie się przemieszczać, to taki trick. Właśnie. Ło. Chujowy ten miecz. <laughs> Szczerze mówiąc. E, tak, kiedy się przyzwyczaisz do, nie wiem, do miecza jakiegoś tungstenu czy czegoś w tym stylu, wtedy się przejebiesz na takie coś i okazuje się, że to uderza cholernie wolno. No tak to już jest z tymi broadswordami. Dobra. Mm, ale to chujowo wygląda. Y, wiem co, wiem co zrobię. Wiem co zrobię. To będzie bardzo mądry pomysł. Y, wykopię to i zrobię na dwa taką wieżę. Albo na trzy nawet. Te pokoje. Teraz pytanie tygodnia. Na ile, ile rzeczy jest ten dom? Na ile podstawowych jednostek taksonomicznych jest ten dom? No dobra, tego nie będę jeszcze wykopywał. Yy, drzwi. Drzwi. No i tu ma być przejście do kolejnego, tak? Yy, także ile podstawowych jednostek taksonomicznych ma ten pokój? Raz. No, pochodniami sobie policzę. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ok. Pokój na dziewięć. dziewięć w środku, czyli dodać dwa, to będzie wow jedenaście. Dobra, czyli na jedenaście, tak? Licząc od tego będzie dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w ten sposób. I raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, takiego molocha jebniemy. Ale to będzie chujowo wyglądać. E, dobra. Domek potrzebuje światła. No to, to jest potrzebne tutaj. E, potrzebuję tak sledgehammera. Dla Doomhammera. E, potrzebuję jeszcze czterech par drzwi. I ten odcinek to będzie... Ile, ile będzie trwał ten odcinek? Zobaczymy. Yy, odcinek będzie trwał... Yy, zobaczymy. <laughs> Nie wiem. W tym odcinku chyba zbuduję tylko ten, właśnie ten domek. Tak to będzie wyglądać. No ale nic.
Nie, nie przeliczyłem się drzwiami, bo trzeba jeszcze tam drzwi. Uff. Nie, przy... trochę się przeliczyłem. Ale w drugą <laughs> stronę niż myślałem, że się przeliczę. E, w ogóle dlaczego tu jest tak o? No właśnie. E, bo po drugiej stronie, bo tam tu jeszcze będzie trzeba taką właśnie to. No i jak to będzie? Na dole będzie generalnie ściany z kamienia. Będzie to fajnie wyglądać i, i tam będą magazyny i wszelakie tam craftingowe miejsca, co jest zupełnie nie tam... Nie jest to dobry sposób budowania, jeżeli chcemy tu szybko coś dorobić, ale jest to dobry system budowania, żeby ładnie to wyglądało. Yy, także no. Yy, I teraz tak, trzeba shamrować te ściany. I zobaczymy, czy w ogóle nam się uda dzisiaj ten domek zbudować, no bo tak w sumie. Yy, tak do końca w sensie, nie? Bo to chodzi o budowanie go do końca, tych wszystkich trzech pokoi. Yy, które będą, nie będą pokojami, tylko jakimiś takimi, nie wiem, składowiskami czegoś. Debil chyba wpuścił w ogóle slime do naszego domu. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i tak, co zrobiliśmy? Zbudowaliśmy pieprzony domek. Tyle. Zrobione. Całość. Yy, to jest wysokie napięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu, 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 tu. Pytanie, po co ja to robię, kurwa? Po to, żeby, nie wiem, jakieś slimy nam właśnie w ten sposób nie wskakiwały na dom. Nie wchodziły na, na ambicje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pim, pim. E, dobra, no i teraz tak, tutaj rozwalimy to, bo i tak będzie rozwalane. Ciop, ciop, ciop. Nie ma to jak po norwesku trzepać. E, co? Nie trzepać, tylko ciąć. <clears throat> Nie słychać mnie, jak chuj mnie nie słychać. W sensie ja się założę, że wejdę potem w to nagranie i, i, i wtedy będzie brak dźwięku zupełny. Chociaż nie, nie powinno być takiego problemu z dźwiękiem. W sensie to jest normalny sposób, w jaki ja mówię, tylko że się zawieszam za często, bo jestem kurwa śpiący wiecznie. Eee, pyk. Biąg. Eee, dobra. I mamy... Co? Nie w ten sposób. Eee, jeden blok wyżej.
E, no i dobra. I widzicie, jak to będzie wyglądać chyba już teraz, nie? E, że to będą drzwi, to będą kolejne drzwi, to będą kolejne drzwi, to będą kolejne drzwi, to będą kolejne drzwi i będą dziury w pieprzonej podłodze. Ale ja to zjebałem. Jak widzicie, co ja teraz zrobiłem? Tu musi być jeszcze takie przejście. Żeby to dobrze wyglądało. Ja pierdolę. Ale to zepsułem. Dobra. Tak powinien się ten kanał nazywać, ale to, ale ja kurwa zepsułem to. Mm, dobra. Trzeba po prostu zrobić tak, że tu będzie tak. Kurwa, nic nie widzę. E, dobra, trzeba brightness, brightness zwiększyć, proszę, wideo. E, może po prostu położę pochodnie, o, patrzcie. Widać dużo więcej. E, ja pierdolę. Dobra, generalnie dzisiaj, dzisiaj tak sobie postanowiłem, że sobie trochę nagram, ale zobaczymy, co będzie jutro, bo jutro może mi się już nie chcieć, albo będą rodzice w domu. Właśnie jutro będą rodzice w domu. Dlatego odcinki będą wychodzić, nie wiem nawet, nie, nie wiem nawet, czy w ogóle będą wychodzić. Wiecie, jaki to jest wstyd? Kiedy rodzice widzą swoje dziecko, kiedy ono nagrywa? Cholerny wstyd. Yy, I zażenowania. No właśnie. Co, co oni tam robią? Co oni tam odpieprzają? Yy, tam będzie widzieć. Dobra. Mm, czyli teraz tak. Yy, to, to sobie wykopię na razie, bo to tylko powinien wkurwiać. Ta dziura, to dziursko, ale i tak na razie nie będę tam nic robił, bo nie mogę sobie ponownie skrzynek zrobić. Co tu się robi? A, dobra, widzę. I pyk. Patrzcie. Piękny domek. Ja pierdolę, jaki pokorek się zrobił z tego. O, trochę srebra. No nie wiem, o czym możemy jeszcze pogadać, co jest popularne ostatnio, poza Minecraftem. Yy...
Nie, zaraz zdechnę, bo to jest pieprzony ten, pieprzony ekspert. Na szczęście grałem przez trochę na ekspercie i wiem, że to nie jest jakiś szczególnie trudny tryb, a raczej bardziej przypomina mainowy tryb, który powinien być cały czas włączony. Yy, dobra. Będziemy mieli jeden tylko budyneczek dla Fitka naszego. Ktoś z drugiej strony napieprza drzwi. Yy, dobra. Co ja kurwa <laughs> teraz zrobić? Yy, dobra, no, mam zrobić sobie ściany. Pyk. Pamiętajcie, żeby zamykać drzwi przed zrobieniem ścian, bo będzie problem. Dobra, jedno, jedno widzę, że teraz budował jedno solo. Ja pierdolę. Yy, ja tego tak nie zostawię. Dobra, w ten sposób. Yy, gdzie jest mój młotek? Okej, dziękuję. Dziękuję, proszę, przepraszam. Magiczne zaklęcia. Yy, I co teraz jeszcze potrzebujesz? To jest tak. Potrzebujesz jeszcze jednej drzwi, tak? Z tego co rozumiem. Yy, I tak, potrzebujesz jeszcze tego i stół nigdy nie istniał. Czegoś, coś takiego jak stół nigdy nie istniało. Także no dobra, powiedzmy, że tak, żeby było wszystko symetrycznie, to to muszę zresztą pójść w tą stronę. I tak, pochodnia, raz, dwa, trzy, pyk. I ten workbenchu trzeba ci zrobić stół. Stół. Stol. Yy, nie to. Dwa. Pyk, pyk, pyk. Bąk, bąk, bąk. Pyk. Masz swój domek. Nie, to chujowo wygląda. Yy, o jedno w prawo. Raz, dwa, pyk. I tutaj stół. Pyk. O. Wygląda sztos. Yy, no tak, dokładnie. Dobra, i teraz mam wardrobe, mam to wszystko inne. Dobra, close u ciebie. Yy, I teraz tak. Yy, ile mamy czasu na, na nagraniu? Mamy na nagraniu powyżej, powyżej dwudziestu minut, dwadzieścia jeden będzie, no to zakończę nagranie. To proszę, odliczajcie razem ze mną. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.